Cześć, witam Cię w kolejnym filmie instruktażowym. Pokażę Tobie, jak wysłać link afirmacyjny, żeby osoba się u Ciebie zarejestrowała na koncie. Więc tak, logujesz się na Twoje konto. Ja tutaj korzystam z przeglądarki Google Chrome. Dlaczego? Dlatego, że przeglądarka Google Chrome, ona mi tłumaczy stronę na dowolny język, wszystkie w ogóle strony internetowe na dowolny język, jaki mi tutaj żywnie się podoba. My tutaj mówimy w języku polskim, że ja mam stronę w języku niemieckim, więc ją przetłumaczę na polski, żebyś Ty dokładnie widział, co mamy zrobić. Oczywiście, jeżeli jesteś z Polski i masz ustawienia języka polskiego, być może to będzie u Ciebie troszeczkę inaczej wyglądało niż ja mam przetłumaczone, ale mniej więcej to będzie to samo. Wchodzisz tutaj w stronę główną. Dodam tylko, że mam Emeralda status w dniu dzisiejszym i no i co? I pokażę Ci, jak się to zarejestrować. Zobacz, wchodzisz tutaj strona główna, możesz sobie nawet policzyć po tym pasku raz, dwa, trzy, cztery, jak nawet nie wiesz jak i co, to wchodzisz sobie zespół i zasoby, to być może będzie w języku polskim inaczej tłumaczone, ale tak mi strona. I tutaj jest moja strona, strona internetowa, ale tu chyba będziecie mieli replika też, tak? Bo jak ja nie przetłumaczę sobie tego, zaraz zobaczymy, pokaż oryginalny, zobaczcie, albo nawet wezmę sobie angielski, nawet po angielsku, bo tu mogę sobie zmieniać języki, zobaczcie. Widzicie? To tutaj mam, pokażę oryginalny, to zobaczcie, że wchodzę tutaj Team and Res, ja nie umiem języka angielskiego, ale dobrze. I widzicie tutaj replicant site, czyli tą replika z tego linku. Więc wchodzisz w tą replikę, wrócę z powrotem, powiedzmy, wezmę to, przetłumaczę na język polski, zobaczcie. Więc wchodzę tutaj w to środkowe i tutaj jest replikowana witryna. Fajnie to przetłumaczyło teraz, widzicie, trochę inaczej niż z niemieckiego. I wchodzę w tą witrynę i tutaj jest, no moja replika się nazywa Peters Power Team myzija.com. I teraz wchodzę w tą replikę i słuchajcie, to jest właśnie strona główna i tutaj mogę sobie, słuchajcie, tutaj zaznaczam, żeby nie świeciło się na niebiesko, tylko żeby tutaj właśnie, jeszcze raz klikam lewą myszką, czyli tutaj wchodzę, jeszcze raz Wam pokażę. Klikam na link, jest na niebiesko, się świeci. Lewym przyciskiem myszki jeszcze raz klikam, już się nie świeci. I skasujmy tutaj do momentu com. Dlaczego? Już mówię dlaczego. Dlatego, że I tutaj możemy jeszcze raz lewym przyciskiem, nie wiem, a nie lewym przytrzymujemy, ściskamy i przytrzymujemy. O, i teraz prawym przyciskiem myszki kopiujemy. I generalnie, jeżeli na przykład weźmiemy sobie gdzieś na, powiedzmy, brudnopisie, powiedzmy tak, zobaczcie, wklejamy, to będzie nasza replika, którą my wysyłamy do potencjalnego klienta lub potencjalnego partnera biznesowego. Mam nadzieję, że Tobie pomogłam. Dziękuję Ci, pozdrawiam Cię, na razie, cześć i życzę Tobie powodzenia. Hej!